Uwaga, przygotujcie się, widzowie, bo robimy wyścig. Kto będzie szybszy od nas? Od królowej Patty, Sebka oraz mnie. Zaczynamy wyścig odtąd. Chodźcie szybko, podejdźcie. Będziemy się ścigać do mojego domu. Kto kliknie łapeczkę w górę? Kto zdąży szybko kliknąć łapeczkę, zanim my dobiegniemy? Wyścig rozpoczyna się za 3, 2, 1, start. Raz, raz, biegniemy, biegniemy szybko, szybko, go, go, go.
Biegnę!
Dawaj, dawaj, Patty, Sebek, Sebek, do samego końca, do samego końca.
Jestem pierwszy, jestem, jestem, jestem.
I jesteśmy koniec. Wow, razem, remis. A wy, widzowie, kliknęliście łapeczkę. Kto wygrał wyścig? Kto zdążył kliknąć łapeczkę? Napiszcie w komentarzu, bo to był szybki wyścig. A teraz zaczynamy chowanego. Słuchajcie, będziemy się bawić w chowanego, bardzo ekstremalnego, na moim całym terenie domku. W środku, wokół, na zewnątrz. Możemy się chować gdzie chcemy, na dole, u góry. W całym moim domie. Kto znajdzie, kto będzie najlepiej chowanym oraz szukanym, ten wygrywa 1000 diamentów. Więc się starajcie, Sebek, Patty,
Wow!
Dobra.
Królowa. Zaczynamy zaraz, a wy, widzowie, możecie wejść na mój sklep. Słuchajcie, jeszcze wam powiem, mam swój sklep z koszulkami, bluzami, opaskami na rękę. Wbijajcie sprawdzić szybko, smileslow.pl. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie prawdziwe, normalne, z autografem na moim sklepie. Pierwsza linia w opisie, wbijcie zobaczyć, a my, dobra, zaczynamy. To słuchajcie, pierwsza szuka Patty. Dziewczyny mają pierwszeństwo, więc Patty szuka, a my się chowamy.
No dobra. To ja się odwracam.
Dobra, Sebek, Królowa, chowamy się po całym domku, lecimy, nie oszukujemy, nie możemy oszukiwać, normalnie się chowamy. Zaczynamy, let's go. Co? Co się stało?
Ja tutaj z kowadłem będę.
Sebek? Ej, co ty zrobiłeś? On ma kowadło na głowie.
A, nie znajdą mnie.
Co jest grane? Patrzcie. Sebek, wszystko w porządku?
Nie. <laughs>
<laughs> Ej, on kowadło na głowę dał, ty. 300 IQ, kowadło na głowę. Dobra, okej.
Teraz mnie nie widać.
Sebek schował się z kowadłem, królowa poszła gdzieś tam. Dobra, to wiecie co? Ja idę do lodówki. Ja mam świetny pomysł. Wiecie co? Ja będę oszukiwał, tylko nikomu nie mówcie. Słuchajcie, mam taki pędzelek, tutaj tym pędzelkiem mogę rysować i wszystko, co narysuję, to się pojawi albo zniknie. Ten pędzelek jest najlepszy, patrzcie na to. Narysuję sobie taki rysunek, czekaj, może narysujmy go, żeby tak nie było widać. Czekaj, gdzie byśmy go narysowali? O, dobra, wiecie co, narysujemy go gdzieś indziej. Idziemy go narysować na dole, żeby go nie widzieli. Dobra, <clears throat> Sebek, tak, chowaj się, chowaj się, super, super.
No ja jestem schowany.
Okej, dobra, tutaj narysujemy, czekaj, o, tu pod schodami, dobra. Rysujemy pierwszy rysunek, zobaczcie. Narysuję siebie w kostce lodu, zobaczcie na to, to będzie super. Rysuję siebie, patrzcie, to jestem ja, tutaj, to ja SmileSlow, głowa, ręka, noga, jedna, druga i ręka, patrzcie, oto ja, uśmiechnięty, tutaj jedno oko, patrzcie, <laughs> siebie narysowałem. No i teraz zrobię siebie w kostce lodu. Zobaczcie, to jest kostka lodu niebieskie, czyli jak lód, jak woda. Dajemy elegancko. Pomalujmy swoje ciało normalnie na czarno, filem wypełnię. O, to jest moje ciało, to jestem ja. Czekaj, narysuję sobie oczko, tutaj uśmiech, ok. I teraz wypełniamy normalnie niebieskim kolorem. Zobaczcie, jestem w lodzie, czajcie, to jest lód. Lód wydaje taki chłód. O, to jest taki chłód dookoła, patrzcie. Jestem normalnie w lodzie. Klikamy OK, pyk.
Kliknąłem OK, zobaczcie, to jestem ja. I teraz zobaczymy mnie, uwaga, uwaga. Tak, działa, działa, zobaczcie, jestem w lodzie, działa! Patrzcie na to! <laughs> Jestem kostką lodu! 300 IQ.
Ej, Patty zaczyna szukać.
Ej, czekaj, <clears throat> zaraz, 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 już czekajcie. Ej, zobaczcie na to, jestem normalnie w kostce. <laughs> Tak jak narysowałem tutaj, tak normalnie jestem w kostce lodu. Dobra, idziemy do lodówki i mam plan taki, żeby jeszcze pójść do lodówki i schować się w lodówce jako lód. Ej, to będzie 300 IQ. O nie, nie mogę przejść. Ej, mam problemy, mam problemy. <laughs> Nie mogę wejść, jestem za mały, czekaj. <laughs> Muszę podskakiwać. <laughs> Czekaj, mam może inaczej to zrobię. Game mode, spectator. Okej, przelecę to, czekajcie. Dobra, tutaj sobie wlatuję. O, tu Patty stoi, zaraz będzie szukała. Dobra, wlećmy sobie tutaj.
Ile jeszcze?
Już, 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 zaraz.
Bo ja już idę.
Okej, czekajcie, dobra, jestem tu. Patrzcie, będę tutaj w lodówce. <laughs> Nad lodówką, o, nad lodówką. Będę udawał lód. Dobra, udajemy lód, patrzcie, tutaj jestem ja. Okej, Patty, <clears throat> możesz szukać, już.
Zaczynam, idę. A gdzie jesteście?
Dobra, ej, 300 IQ, jestem lód. Dobra, Patty idzie, uwaga, idzie, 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 idzie.
Tu w kuchni patrzę. Dobra, nic nie ma, okej.
O, głośno, wyraźnie, mów, gdzie idziesz, co mówisz, komentuj.
Idę do góry teraz. Tu jest jakaś skrzynka. A gdzie wy się schowaliście? Jestem ciekawa.
<laughs> Mnie nie zobaczyła.
Dobra.
Podpowiedź, możesz wejść do kuchni, jak chcesz.
W kuchni?
No możesz sprawdzić jeszcze raz kuchnię, daję ci podpowiedź. O, idzie, idzie.
Halo?
Przeszła koło mnie. <laughs>
Okej, idzie, idzie.
Jest tu gdzieś ktoś?
Dobra, patrzy, patrzy, nie może znaleźć. O.
Ej, gdzie? Ja nic nie widzę. Halo?
Nie widzi, nie widzi, nie widzi.
Nie, to pewnie jakieś oszustwo było, bo tutaj...
A na tym, na lodówce jest lód, nie? Tylko tam był, zostawiłem lód taki, nie?
Aha, no tylko lód jest, no.
Aha, dobra. <laughs> Ale się nabrała.
Tylko lód, no, no.
<clears throat> Dobra, no to no nikogo w kuchni nie ma, no faktycznie nikogo nie.
No nie znalazłam nikogo, to była ściema, pewnie specjalnie mi tak powiedziałeś.
Ale zrobiłem. Uj, ups, rozwaliłem szkło. Patrzcie na to.
Tutaj nic. Mam królową! Ha, królowa znaleziona.
Okej, Patty znalazła królową, a ja udaję kostkę lodu do góry. Patty nie może mnie znaleźć. Patrzcie, jakie to jest 300 IQ.
Dobra, wracam. Mam Sebka!
O nie!
Sebek, co ty masz na głowie?
Znalazła mnie!
Okej, znalazła Sebka, znalazła królową, teraz ja zostałem.
<laughs>
No, szukaj mnie, szukaj mnie, gdzie jest SmileSlow, gdzie jest SmileSlow?
Dobra. Gdzie on jest? Na dole nie ma go, dobra, tu nie ma go.
No, gdzie ja jestem, nikt mnie nie widzi, gdzie ja jestem?
Ej, gdzie on jest?
<laughs> Gdzie jest SmileSlow?
No!
Patrzcie, jestem w środku w lodzie.
Ja już byłam we wszystkich pomieszczeniach. Ej, czekaj, jeszcze raz od dołu zacznę w kuchni, może tu.
Ja jestem w środku zamknięty w lodzie normalnie, widzicie to? Jak to wygląda?
Tutaj nic nie widzę. Ej, no nie wiem, gdzie ty jesteś. Halo?
No, o, idzie, idzie, znowu, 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 znowu. To co, już mogę się pokazać, bo nie znalazłaś mnie. Chyba poddajesz się?
No nie, no bo poddaję się, no nie mam pojęcia.
No powiedz.
Przeszłam wszystkie pomieszczenia w tym domu, nie wiem gdzie, na dworzu też byłam.
Okej, dobra, Patrycja się poddaje. Uwaga, wychodzę, chodźcie zobaczyć.
A gdzie, w jakim pomieszczeniu?
Wychodzę, wychodzę. Patrzcie, tutaj jestem jako Lód, widzicie mnie?
Co?
Tutaj jestem, tu, patrz, tu jestem, tu.
Serio?
<laughs> Lodem byłem, wygrałem,
LOL.
Nieźle.
wygrałem. <laughs> Ale ich porobiłem.
To była dobra skrytka.
Aj, co, wygrałem.
No, powiem ci, że dobrze to zagrałeś.
Wcale nie oszukiwałem, jak coś, ja tam weszłem normalnie, wcale nie oszukiwałem. Widzowie, nie oszukiwałem, nie napiszcie w komentarzu. Jak coś, Patty Sebek, nie oszukiwałem poważnie, nie?
No dobra, dobra.
Dobra.
Jakbyście coś podejrzewali, no to możemy mówić, ale ja nie oszukiwałem normalnie, poważnie, więc dobra, okej, no to w takim razie teraz będzie szukającym Sebek.
Okej.
Sebek teraz.
Ja?
Dobra.
Tak.
No dobra, no to będę szukał.
Sebek teraz będzie szukał, a my idziemy się schować. Patty, królowa, chodźcie, chowamy się, a później ja będę szukał.
Chowajcie się dobrze, bo ja jestem dobry w te klocki.
Okej, dobra. Sebek jest bardzo dobrym szukającym, więc musimy bardzo mocno...
Ej!
Co jest, co się stało? Tu masz kaktus na głowie?
<laughs> Cicho! Ja będę udawać roślinę. Gdzie ja się tu ustawię? Gdzieś tu, o, tu. Będę zdobić twój pokój.
Ej, nie, to ja mam lepszą skrytkę. Może tutaj wejdź, tu stań na to, tu stań na to. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Dobra.
Dobra, super! <laughs> Patty udaje...
<laughs> Jestem kwiatkiem!
<laughs> Jaki jezur! Patty udaje kaktusa, patrzcie. Tylko musisz głowę do przodu, do przodu, nie?
Tu mnie na A dobra, faktycznie.
No, o, idealnie. O, idealnie, patrzcie. <laughs>
Teraz na pewno mnie nie znajdzie.
Ale normalnie super skrytka, 500 IQ, 300 IQ, najlepsza.
Ej, co ty mi tu robisz? <laughs>
Dawaj ta szybko, bo zaraz zaczynam.
Najlepsza skrytka. Dobra, ja idę, już idę. Okej, drugi rysunek, drugi rysunek. Dobra, oszukujemy. Widzowie, robimy drugi rysunek. Teraz wiecie, co ja zrobię? Zrobię siebie z cegły. Ej, to będzie kozackie. Robię z siebie z cegły, to jestem ja, patrzcie. Teraz tutaj, albo nie, za duża głowa, troszeczkę mniejsza. Okej, rysuję głowę tak. Teraz jedna rączka, jedna noga, ale oszukuję podczas... Wypełniamy filem. Klikam OK. To jestem ja w środku w cegły, widzicie taki czarny tutaj? Tylko żeby nie zobaczyli moich rysunków. Tutaj jest specjalnie ukryłem i patrzymy. Jest, pojawiłem się, zobaczcie! Jestem cegłą, tak jak tutaj narysowałem. Taki jestem, patrzcie, ale oszukuję. Moim kochanym pędzelkiem. To, co narysuję, to się pojawia. Dosłownie ten pędzel robi wszystko, on jest najlepszy w Minecraft. Ale to jest the best. Dobra, wiecie co? Idziemy teraz się schować, czekaj. Ja będę już dawał cegłę może gdzieś, czekaj, czekaj. Tutaj będę udawał cegłę, dobra. Patty! <clears throat> Patrz, z kim jestem, zobacz to, widzisz?
Ja nie mogę, ale skryta.
Okej, to lecimy, ja udaję cegłę, a Patty kwiata.
Zaczynam szukać!
Okej, Sebek szuka, dobra, Sebek szuka. Jakie to jest 300 IQ. Dobra, <clears throat> no to lecimy. Patty tutaj kwiata, a ja cegłę. Zobaczymy, kogo pierwszego Sebek znajdzie. Dobra, i Sebek szukasz? No komentuj. O, wszedł.
Szukam i jestem za kuchnią, już w pokoju jakimś tutaj z książkami. Idę na dół, tutaj nic nie ma.
Nie zobaczył cię, ale XD. Mnie też na mnie się patrzał, ale pomyślał, że jestem cegłą.
Tutaj też nic nie ma. To chyba jesteście na górze koło basenu, coś mi się wydaje.
Tak, tak, jesteśmy tam.
Poszedł dalej. Nie zobaczył nas!
<laughs> Ej, serio, on myśli, że jestem cegłą.
Ej, dobra, na basenie nikogo nie ma, a może we wodzie?
A on pomyślał, że jesteś kwiatem, a Patrycja nie jest.
Nie, tutaj też nie ma.
<laughs> Dobra, zobaczymy, czy nas znajdzie. Zobaczcie, cały czas się kryjemy, nie możemy wyjść ze skrytki. Ja mam wyłączony mikrofon, Sebek mnie nie słyszy, więc tutaj on chodzi dalej.
O, a kogo ja tutaj mam? <laughs> Hahaha, królowa pszczół za tym lampą
Ej, kogoś znalazł Patty.
Królową pewnie.
Znalazł królową, okej, idzie znowu, idzie znowu. Znalazł królową, tak, znalazł królową pszczół, patrzcie.
na dole. Królowo, możesz mi pomóc, tutaj na dole teraz jesteśmy, szukamy, tak, rozgląda się wszędzie.
Jeszcze tylko zostaliśmy we dwójkę. Dobra, ciekawe, kogo znajdzie pierwszego, czy Patty, czy mnie? O, to jest pytanie. Stoimy.
Wiem, tu w tej skrzynce. Nie, tu nikogo nie ma.
O, szukają gdzieś tam na dole, jeszcze ich nie ma. Dobra, patrzymy.
La, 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 la.
O, idzie, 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 idzie. Dobra, cicho.
O.
Może tutaj? Nie.
Szuka fotele, ale nie można znaleźć. <laughs>
Patrzy do góry.
Ciekawe, czy znajdzie, uwaga. Patrzy się. Patrzy się po książkach.
Kto tu jest? Kto tu jest? Panie, ja chyba znam tą panią. Patty, wychodź, z kwiatem na
To ja!
Znalazł Patty, znalazł Patty.
głowie, widzę cię.
Patrz, jak ja mam kwiata na głowie, haha.
Dobra, uwaga. Patty nie da rady, teraz ciekawe, czy koło mnie przejdzie. Tylko Patty, nic nie gadaj.
Dobra, dobra.
On mnie może zaraz znaleźć poważnie.
Nic nie mówię. No, Sebek, szukaj, szukaj, gdzie on może być?
No, szukam, ale nic. Ej, tutaj, widzę, gdzie ja stałem, ja tu też stałem.
O nie! Znalazł mnie! Aaaa! Ale znalazł mnie ostatniego!
A, mam cię.
Ej, ostatniego znalazłeś mnie.
Znowu wygrałeś.
Ej, dobra, drugi raz wygrałem, dobra, drugi raz wygrałem, widzowie. I trzymamy, daję radę. A, jestem najlepszym chowanym.
<laughs> Jak ty wyglądasz w tej cegle, nie mogę.
Najlepszy chowany to ja!
No teraz ty szukasz albo królowa.
<laughs> Okej, dobra, to teraz królowa szuka. Królowa, dobra, lecimy. Królowa szuka, a później ja będę szukał, więc to będzie ciekawe. Okej, królowa przód raz szuka, a my się chowamy. Dobra, i teraz po raz kolejny się chowam.
Dobra.
Zaraz, widzowie, będę szukał ja. Sebek, co ty zrobiłeś? Co jest
No, ja jestem lodówką.
Ej, on wziął lodówkę na głowie. Na głowę. I teraz chowa się pod lodówką XD, serio? Lodówkę ma na głowie.
Te równo się ustawię, o i tak.
<laughs> Co to jest XD, serio? No nie, naprawdę, jak to wygląda, lodówka pod głową? <laughs> Dobra, idziemy. Dobra, teraz co ja bym mógł wymyśleć? Czekaj. Weźmy sobie może... A gdzie jest Patty w ogóle? Ty, Patty gdzieś tam poszła?
Ja się schowałam, już nie wychodzę.
Dobra. Okej, Patty gdzieś się schowała, ciekawe gdzie jest, nie widzę jej. Dobra, kij, wiecie co, teraz ja będę w takim razie rysował, tutaj rysunek robię, kolejny rysunek, zobaczcie widzowie, ja oszukuję znowu. Narysujmy coś innego, wiecie co? Narysuję teraz, że będę krową, ej, to będzie genialne. Rysujemy głowę krowy, jedna, tutaj będzie ciało jej, tu jest noga jedna, druga, trzecia i czwarta. Dobra, teraz będę krową, widzowie. Taka uśmiechnięta mućka krowa, rysujemy ją na czarno, o, taka krzywa trochę, dobra, <laughs> elegancko, patrzcie. Zrobimy jej plamę, tu jedna plamka, bo krowa ma takie plamki, tu trzecia, patrzcie, jak to wyszło, uśmiechnięta, <laughs> to jest krowa? Nie wiem. Klikamy OK, pyk, kliknąłem, patrzcie, narysowałem siebie, zobaczmy, czy to działa, uwaga, jest, działa, jestem krową, ej, zadziałało, patrzcie, jestem krową. Ale jazda, dobra, weźmy, wyjdźmy, jak ja oszukuję. Pędzelkiem to wiecie, co ja się zamieniam. Okej, wybijamy to szkło, dobra, elegancko. I w takim razie teraz się wybijamy i idziemy. Dobra, no to weźmy w takim razie, wyjdźmy sobie na podwórko, gdzieś tutaj, O, dobra, będę udawał krowę, ale to jest genialne. No to co, królowo pszczół, możesz szukać jak coś.
To dawaj, królowo.
Szukaj. Okej, dobra. No to szukaj w takim razie. No, szybciutko trzeba szukać. Jak ją zobaczycie, to od razu mówcie, nie? Królowa pszczół nie mówi, bo mikrofon jej się zepsuł królowej, nie?
Dobra, ja ją widzę, tutaj w kuchni jest.
Dobra, ciekawe gdzie ona jest. Ja tu, patrzcie, jak stoję, idealne miejsce, jestem krową. Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ją widzicie?
Poszła do góry.
O, widzę ją, widzę ją. Jest tutaj, dobra, jest, widzę. Schodzi na dół, schodzi na dół. Uwaga, czy ona do mnie podejdzie? Proszę państwa, pa, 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 idzie, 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 idzie. Zeszła na dół, zeszła na dół, dobra. Ej, widziała krowę, ale jakby nie spostrzega się na mnie. Znaczy, zobaczymy, czy ona zaraz do mnie podejdzie. Sprawdzimy to. Ona poszła na dół, jest ktoś w piwnicy może? Ej, jesteście?
Nie, ja jestem w kuchni.
Nie, ja nie jestem w piwnicy.
Okej, nikogo w piwnicy. O, wyszła, dobra.
Jestem w sypialni.
Wyszła, sprawdziła piwnicę. Okej, rozgląda się na lewo i prawo. Zaraz zobaczymy, czy podejdzie, bo na zewnątrz też może w ogródku szukać. Dobra, i co? Nie podeszła. Czemu? Dobra, ona idzie dalej. O, idzie, idzie, czekaj, cofna się. Ona wszystko się rozgląda, nie? O, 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 patrzy się na mnie, ale mnie nie ma, pa, pa, pa. Ona myśli, że jestem normalną krową.
<laughs>
<laughs> Ej, patrzcie, udaje krowę. Przeszła koło mnie, poszła dalej. XD, ej, ona nie wie, że jestem... Ja, ale ją wrobiłem. 300 IQ, dobra. Okej, mnie nie znalazła. Ty, ja jestem najlepszym chowanym. Najlepszym dosłownie.
Ej, nie, nie, mam mnie znalazła!
Okej, Sebka znalazła. A teraz zobaczmy, czy Patty. A gdzie jest Patty właśnie? To jest pytanie, gdzie jest Patty?
Ja jestem w sypialni tutaj. <laughs> No.
W sypialni? O, ciekawie, dobra. Ej, uważaj, tam królowa...
O nie, znalazła mnie, znalazła mnie!
O, <laughs> znalazła.
Już jak szybko.
Dobra. A ja byłem tutaj, chodź zobaczyć. Królowa, ja tutaj byłem w tym miejscu, patrz. Tutaj byłem, tu jestem, wygrałem znowu.
Gdzie ty się tam schowałeś?
<laughs> Ona w szoku, baba w szoku, ty wkurzona, patrz jak rusza głową. No tu byłem, tu stałem, naprawdę. Patrzcie, ona jest wkurzona, Sebek, Patty, zobaczcie, ona się wkurzyła.
A.
<laughs>
Ej, ale na serio tutaj stałem, nie oszukiwałem, naprawdę nie oszukiwałem. Tutaj, o tutaj się skryłem, o tak, tak się kryłem, no tak. Widzowie, napiszcie w komentarzu, ja nie oszukiwałem, naprawdę. Królowa pszczół się wkurzyła. Ej, no na pewno.
Na pewno?
Ej, zobaczcie, królowa pszczół się wkurzyła i ona mówi i coś tam kiwała głową, że wiecie, że ja coś oszukuję. No ja nic nie oszukuję, tutaj stałem, no. Ale ona się wkurzyła.
Dobra.
Ej, królowa pszczół chyba wie, że oszukuje. <clears throat> Dobra, okej, idziemy wtedy. No ale to teraz, wiecie co? Wpadłem na genialny pomysł. Szukacie we dwoje. Patty i Sebek szukają we dwoje, żebym ja miał ciężej.
O, dobra.
O, to będzie genialne. Teraz będzie dwóch szukających. Sebek i Patty szuka i po Sebku i Patty to ja będę wtedy szukającym.
Dobra.
Dobra, to zaczynamy. Patty i Sebek szukają we dwoje. Dobra, okej.
Dobra, my liczymy.
To chowamy się, dobra, dobra. Królowa pszczół, chowaj się, chowaj się. Dobra, to teraz ja idę na dół. Patrzcie, ja będę oszukiwał, biorę pędzelek, zobaczcie. I wiecie, co zrobię? Zniknę swoje ciało. Patrzcie, robię kolejny rysunek tutaj. Okej, rysujemy, patrzcie. To jestem ja, tutaj na czarno się narysuję, nie? To jestem ja, tak, elegancko. Tu mam jedno oko, patrzcie, narysuję, tu jest jedno oko, tu jest drugie oko, pomaluję, nie wiem, tutaj filem wypełnię. O, to jestem ja, taki uśmiechnięty, nie? Ale narysuję tylko głowę, bez ciała. Widzicie, nie mam ciała. Klikam OK, pyk Narysowałem tylko samą głowę, zobaczcie, sama głowa. I teraz patrzymy na mnie. Ło, co się stało? Jestem, patrzcie, samą głową, to działa, to działa! Zobaczcie, sama głowa, jestem tak jak narysowałem po lewej stronie. Ole, 300 IQ, to będzie już bardzo hardkorowe.
To Patty myśli, że już idziemy?
Samą głową. Dobra, czekaj, czekaj,
Tak.
Dobra.
czekajcie jeszcze, czekajcie, czekajcie. Dobra.
No dobra, to ostatnia 10 sekund ostatnie.
Okej, czekajcie, czekajcie, tu się schowa, tu się schowa. Dobra, patrzcie na to, zmieściłem się, 300 IQ! Ja, czekaj, mogę to dać jeszcze tą skrzynię wyżej, czy nie? A tutaj nie, dobra, okej, może tyle być. Okej, dobra, no to zaczynajcie. Patrzcie,
No to zaczynamy.
Już.
samą głową to wygląda, jakbym był w skrzynce. Ale oszukuję pędzelkiem, ale oszukuję.
Jesteśmy w kuchni, Patty, ty ogarniasz dół, a ja ogarniam górę. Idę na górę tam, gdzie basen.
O, idzie Sebek, idzie Sebek, przeszedł, nie widział. Ale każde pomieszczenie, nie biegajcie tak aż, wszędzie sprawdzajcie. O, jest tam Patty.
Dobrze.
Dobra, patrzcie, Patty, Patty, Patty jest. Patty sprawdza tam coś.
Książki tutaj.
A ja jestem na skrzynkach jak głowa, czajcie, zniknąłem swoje połowę ciała. Ja normalnie ołówkiem wymazałem swoje ciało i normalnie jestem głową, zobaczcie na to, głową jestem na skrzynce i jak to wygląda.
Góra jest czysta, może tutaj?
XD.
Patrzę w skrzynkach.
O! Patty coś patrzy, Patty coś patrzy, zobaczcie, rozgląda się na skrzynkach, a ja jestem u góry, nie widzi mnie i super. Dobra, i nie mamy zobaczyć poważnie.
Nie wiem, idę to zobaczyć.
Dobra, i teraz Sebek poszedł na górę. Dobra, a Patty? Nie, ona też poszła, okej, oni poszli dalej, nie mogą znaleźć mnie. A zobaczymy, czy królową pszczół znajdą. Dobra, moja skrytka jest na razie the best, nikt mnie nie może znaleźć. O, i Sebek.
Masz królową albo smile?
Przeszedł Sebek. Okej, Patty idzie.
No nie mam.
Dobra.
Nie mam nic, totalnie.
No szukajcie, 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 a znajdziecie. A gdzie jest królowa? No musicie poszukać królową, no. Dokładnie, we dwoje szukajcie szybko. Musicie ją znaleźć. Dobra, o patrzcie, idą, idą, idą. Ja nie mogę znaleźć. <laughs> Jeszcze dół.
Królowo!
Pamiętajcie, pamiętajcie jeszcze o piwnicy.
Halo?
O, patrz, przeszedł dalej. Poszedł dalej, ja! Nie widzą mnie.
Mam królową! Była w piwnicy, mam ją!
Okej.
O, też ją widzę. Królowo, wychodź.
To teraz szukajcie mnie we trójkę mnie szukajcie teraz, we trzech.
Dobra.
No, dobra, zobaczymy, czy dadzą radę, uwaga. Teraz Patty, Królowa i Sebek mnie szukają, dobra, oni mogą mnie znaleźć poważnie, więc szukają, uwaga. Podpowiedź, jestem tu, gdzie tarcza, uwaga.
Tarcza, tarcza. Jaka tarcza?
No, gdzie?
A, chyba ta do darta.
No, tarcza, gdzie jest tarcza?
Sebek, gdzie jest tarcza do darta?
Poszukajcie, gdzie jest... I koło, koło i tarcza, koło powieszone na lince.
Szukam, szukam, jestem w kuchni, tutaj żadnej tarczy nie ma.
No tu jest. <laughs> O, dobra, królowa już widzi. No, szukajcie tarczy. O, dobra, dobra, uwaga, Patty.
Tu jest tarcza, Sebek!
O, szukajcie, szukajcie, gdzie ja mogę być?
A dobra, dobra, to szukamy.
Czyli tutaj.
No, gdzie ja mogę być, no? Szukajcie, aż znajdziecie, no. <laughs> Nie mogą mnie znaleźć we trójkę, ale słabiaki.
No jest tarcza jak byk, przecież ją widzę, ale no nic mi się tu w oczy nie rzuca.
Ale gdzie? Żyrandol pusty, na suficie nic nie ma.
No, gdzie ja jestem? Szukajcie, gdzie ja jestem, no?
Może w skrzynce się schował.
No, szukaj, szukaj. O nie, otworzył. Co jest? Otworzył skrzynkę i mnie zamknął. Patrzcie, co on robi. <laughs> Co on robi? On szuka.
Ej, mam wanilia, coś tu, jakieś pączki.
O nie, ała, ała, dostałem, nie, nie, a, spadłem. Co?
Ej, co to jest?
Jak otworzyłeś skrzynkę, to spadł. Nic, nic, to wszystko w porządku.
Znalazłem cię! <laughs> Haha!
To ja może sobie lepiej pójdę.
Ej, poczekaj, poczekaj, chodź na chwilę ze mną.
To ja nic nie oszukiwałem, naprawdę.
Jak ty to zrobiłeś?
Chodź ze mną, chodź ze mną, Smile, za mną, bo ja coś tutaj widziałam, bo ja tutaj cię szukałam i zobaczyłam, co to jest, co to są za rysunki pod tymi schodami.
Co?
Co?
To nie moje rysunki.
Co to są?
To nie moje rysunki,
To kto to narysował?
Czy ty oszukiwałeś?
to nie ja, to ja nie oszukiwałem, to nie moje rysunki, to królowa, to wszystko przez nią, to jej wina.
Królowa to ty?
<laughs>
Ale przecież to jest dom Smileslow, więc to nie mogła narysować królowa chyba.
No właśnie.
To ja już może sobie lepiej pójdę, na razie, papa, trzymajcie się.
Ale cześć, stój, stój, stój!
<laughs> A, ja nie oszukiwałem, naprawdę, ja nie oszukiwałem.
Idźmy za nim!
Ja nie oszukiwałem. O nie, widzowie, oni zobaczyli moje rysunki, mam przegibane, uciekam, to nie ja.
Chodź tu!
O nie, dowiedzieli się, widzę, mam problem. Ale wy wbijajcie na mój sklep, słuchajcie, smileslow.pl, po koszulki, nowe bluzy się pojawiły też, zobaczcie, nowe breloki, smileslow.pl, pierwsza linia w opisie, widzimy się jutro, oni mnie gonią, a ja oszukiwałem. Napiszcie w komentarzu, może macie jakieś inne pomysły i do jutra!
Chodź tu!